Pojęcia ofiary, która wkracza już w tajemnicę misterium zbawczego nas, Polaków i wszystkich ludzi na całym świecie. Dalej nie wiemy właśnie dlaczego, ale w tej logice, którą niedawno żeśmy przeżywali w Triduum Paschalnym, podpowiadam sobie i podpowiadam wszystkim tu zgromadzonym, że tkwi odpowiedź. Może nie do zwerbalizowania, nie do wyartykułowania właśnie słowami, ale gdzieś w głębi naszej duszy polskiej odpowiedź tkwi właśnie w tym zakresie miłości ofiarniczej, miłości pojętej jako ofiara. Prosił mnie ksiądz Zbyszek, żebym podziękował organizatorom. Ja przy takich chwilach nie chcę dziękować, dlatego że, choć brzmi to może brutalnie, ale wytłumaczę się. Dlatego, że po prostu nas tu nie mogło nie być. Nie ma co dziękować. My tu musimy być. To jest imperatyw wszystkich tych, którzy w tej kulturze żyją, historię Polski znają, którzy muszą tu być w takich momentach. Dlatego wybaczcie, z całym uszanowaniem, ale dzisiaj nie podziękuję.
Rozchodzimy się z przesłaniem, modlitwą do Matki Bożej. My chcemy Boga, Panno Święta, o usłysz naszych wołań głos. Miłości Bożej dźwigać pęta, to nasza chluba, to nasz los. Błogosław słodka Pani, błogosław wszelki stan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan. My chcemy Boga, my poddani, On naszym królem, On nasz Pan.
Tak, wiem. Nie sądziłem, że jesteś. Nie, no tak nazwisko, nazwisko.
Panie wszystko
Też popularne właśnie nazwisko. Znaczy, ponieważ no, ale na pewno nie jakieś bardzo, bardzo rzadkie. Okej, tak. Do zobaczenia. Dziękuję.